Polska katolicka! Wielka Polska katolicka! Wielka Polska katolicka!
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi.
W której zapisane jest, że jest wolność wyznania, a łamie się tą konstytucję dla mnie i nie tylko dla mnie, bo przecież nas jest, tu jest naprawdę sporo, to jak można powiedzieć, że ktoś ma prawo wystawiać coś takiego? No przecież konstytucja powinna być ponad wszystkim. Ponad wszystkim. A nie tak, że prawo człowieka, bo tak prezydent odpisał na protest jednej niewiaście, że taki człowiek ma prawo wystawić, bo to jest wolność, na tym polega, ma prawo wystawić coś takiego u nas w Polsce. A ja chciałbym się zapytać tego pana prezydenta, czy by wystawił tu w Bydgoszczy na przykład Mekka Piknik albo Oświęcim Piknik? Na pewno by nie wystawił.
Proszę Państwa, nasze pokolenie musi udowadniać to na każdym kroku, że trzy słowa są w naszych sercach. Jest to Bóg, honor i ojczyzna. Jutro należy do nas.
Wielka Polska katolicka! Wielka Polska katolicka! Wielka Polska katolicka! Wielka Polska katolicka!
Wysłuchaj nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco jedyny Boże, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, Syna Ojca Przedwiecznego, zmiłuj się nad nami.